Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem. Ogólnie ten wstęp miałam nagrać na początku nagrywania vloga, ale zapomniałam. Więc już tak jakby jestem po nagraniu w ogóle update'u czytelniczego, dlatego jestem tak samo ubrana jak w następnym klipie mówionym. Ale tak, przyszłam się przywitać i powiedzieć tylko, że to będzie po prostu taki luźny vlog. Nie mam tutaj żadnej premiery książkowej, raczej po prostu czytam to, na co mam ochotę. Jeśli chodzi o to, co czytałam, gdy zaczynałam nagrywać tego vloga, to czytałam Zgromadzenie Cieni, które już przeczytałam i o tym Wam powiem w dalszej części vloga. I zaczęłam też Nic tu po Was, o czym też Wam mówię w dalszej części. Zaczęłam też kolejne książki już, ale o tym też później usłyszycie. Po prostu zapraszam Was na vloga i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Cześć, przychodzę z update'em czytelniczym, bo trochę mi się udało przeczytać, może nie za wiele, ale coś jest zawsze. Więc tak, dobra, nie mam tutaj tego, od czego chciałam zacząć. Skończyłam Zgromadzenie Cieni i jest to drugi tom po Mroczniejszym odcieniu magii, V. Schwab. I teraz tak, ogólnie bardzo dobrze bawiłam się przy tej książce. Nie będę Wam mówić, co tu się dzieje, bo jest to no dalszy ciąg serii, więc byłyby tu spoilery, a tego nie chcę robić. Bawiłam się dobrze, ale wydaje mi się ta książka troszkę niedopracowana i taka... no sama nie wiem. Po prostu jest tu kilka niejasności i rzeczy troszkę zbyt niemożliwych. Mamy tutaj motyw turnieju, co ja bardzo lubię w książkach, więc to mi się podobało, przez co świetnie się bawiłam czytając to. Ale to, co najbardziej raziło mnie w oczy, to chyba to, jak bardzo łatwo wszystko przychodziło Lily. Nie wiem, ja strasznie lubię tę bohaterkę, ale mam wrażenie, że po prostu za łatwo tutaj miała i jak coś się waliło, to jednak później się naprawiało od razu. I nie wiem, czy to jest spoiler, czy nie, więc na wszelki wypadek tutaj dam Wam czas, do którego macie sobie przewinąć, bo teraz powiem coś spoilerowego. To, że brała udział w tym turnieju, okej, udawała kogoś innego, no dobra, większość osób się nawet nie domyśliła, że to jest ona, więc to jest dla mnie trochę absurdalne. Ale fakt, że z taką łatwością przyszło jej wygrywać te walki, to było dla mnie trochę takie niemożliwe. Poza tym uwielbiam ten świat, uwielbiam bohaterów i na pewno za niedługo, może nawet dzisiaj wezmę się za... nie mogę chwycić, za trzeci tom. Do tego, co ja tutaj jeszcze mam. Mam tutaj Nic tu po Was, gdzie jestem na stronie 107 i powiem Wam, że strasznie mi się podoba ta książka, bardzo dobrze się przy niej bawię, jest bardzo intrygująca. Mamy tutaj historię Pewnej kobiety, która została poproszona przez swoją przyjaciółkę o opiekę nad jej pasierbami. Ta przyjaciółka wyszła za bardzo bogatego mężczyznę, który z inną kobietą ma właśnie dwójkę dzieci. I niestety te dzieci są dość ogniste. Dosłownie, ponieważ w momencie, gdy mają za dużo emocji w sobie, zaczynają się palić. Przemawia też przez nich taka ogromna agresja, więc no nie jest to łatwy orzech do zgryzienia i łatwe dzieci do opieki. Natomiast ta kobieta się, nasza główna bohaterka, która jak się nazywała? Madison. Nie, Lilian. I Lilian, tak się nazywa nasza główna bohaterka, zgadza się na to, zgadza się na opiekę nad tymi dziećmi, zaczyna mieszkać tam u nich, u Madison i jej męża. Zgadza się głównie dlatego chyba, że po prostu chce spróbować tego bogactwa, doświadczyć tego bogactwa, które ma Madison. Jeśli chodzi o moment, w którym jestem, to Lilian właśnie poznała dzieci. Nie było to łatwe spotkanie. I tyle. Zobaczymy, co będzie się tam dalej działo. Wiem, że ta książka zbiera naprawdę świetne opinie, więc mam nadzieję, że nic tu się nie zepsuje. Zaczęłam też na Ondel, ale tu jestem dopiero na początku, więc nic Wam nie powiem. Czuję, że to będzie bardzo ciężka książka, tak też większość osób mówi, że jest cięższa od Maresji, jest też dla starszych osób, jest bardziej brutalna. Mamy tam więcej, wiecie, różnych drastycznych scen z na przykład przemocą seksualną. Więc ogólnie zobaczę, czy ją przeczytam, bo nie czuję, żeby to był najlepszy moment na nią, ale z jakiegoś powodu po nią sięgnęłam, więc przeczytam troszkę i później zadecyduję. I za niedługo jadę też do Żywca, więc pomyślałam, że wezmę jeszcze jakąś książkę ze sobą, więc postawiłam na 27 śmierci Tobiego Obeda, czyli reportaż, bo dawno nie czytałam. Przychodzę z update'em czytelniczym, ponieważ troszkę udało mi się przeczytać. Po pierwsze, skończyłam Nic tu po was i koniecznie czytajcie tę książkę. To było naprawdę dobre. To jest zwykła obyczajówka i tak naprawdę mamy tam historię pewnej dość dziwnej rodziny, gdzie został dodany jeden element w postaci tego właśnie, że dzieci pod wpływem emocji zaczynają się palić i zajmuje się nimi ich taka opiekunka, guwernantka.
I tam dzieją się różne rzeczy. Zakończenia się nie spodziewałam. Nie spodziewałam się w ogóle, w jaką stronę pójdzie ta historia i co tam się będzie działo, bo tak naprawdę nie mamy jednego konkretnego jakiegoś zwrotu akcji, jakiegoś wielkiego wydarzenia. Nie, to raczej idzie dość stopniowo i dochodzimy do takiego bardzo ważnego wniosku na końcu, mam wrażenie. I mamy pokazane, co to tak naprawdę jest rodzina i widzimy to, jak niekiedy ludzie są w ogóle zaślepieni swoją karierą i nie patrzą na potrzeby innych, swoich najbliższych, jak dzieci, będąc wykluczone, postępują. Jest strasznie ciekawa pozycja, naprawdę, wow. Dałam 4 gwiazdki, bo zrobiła na mnie duże wrażenie. Następnie jestem w którym rozdziale? W czwartym rozdziale Wyczarowania światła, czyli na stronie 153. Przyznam Wam szczerze, że tak jakoś nie mogę się wciągnąć w tę część. Zmęczę to i to skończę, ale na razie, nie wiem, nie jestem zaangażowana w całą historię. Może dzięki temu, że skończyłam już to, teraz bardziej jakoś się wkręcę w to, zobaczymy. Ale tak, no czytam powoli, mi to idzie jakoś, ale no jak to tam będzie, nie wiem. Mam nadzieję, że do końca roku uda mi się skończyć całą tę serię, będę z siebie naprawdę dumna. Ogólnie zaczęłam też czytać 27 śmierci Tobiego Obeda. Jestem na 85 stronie, ale żeby Wam o tym powiedzieć więcej, muszę zebrać myśli, bo strasznie ciężki jest ten reportaż i czuję, że potrzebuję go troszkę więcej przeczytać i wtedy Wam o nim powiem, bo robi mi w głowie bardzo dużo rzeczy i gdy to czytam, niekiedy jest mi do tego stopnia niedobrze, że muszę odłożyć książkę, bo jest tak wstrząsający, jest tak obrzydliwy i rzeczy, które są tam opisane, są dosłownie tragiczne. Na pewno jest to książka dla ludzi o mocnych nerwach, ale myślę, że warto, jeśli tylko dacie radę, to myślę, że warto. Ale tak jak mówię, no przyjdę później Wam o niej troszkę więcej powiedzieć, co tu w ogóle mamy, bo na razie nie czuję się na siłach i nie czuję, że wystarczająco wiele przeczytałam. Ja w ogóle 27 śmierci Tobiego Obeda zaczęłam czytać, gdy jechałam do Poznania. Nie wiem, czy Wam to powiedziałam, czy nie, bo pewnie widzieliście, że byłam w Poznaniu na dosłownie 24 godziny, bo Zuza miała urodziny, więc do niej pojechałam. I ogólnie miałam jechać pociągiem 5 godzin, a moja podróż przedłużyła się do 8 godzin i łącznie z Żywca jechałam do Krakowa i z Krakowa do Poznania 13 godzin. Cała moja podróż trwała 13 godzin. To było najgorsze, co ostatnio po prostu przeżyłam, jeśli chodzi o podróże. PKP nie polecam. Od dzisiaj chyba zacznę tam znowu jeździć samochodem, bo ogólnie pociągi to jest dramat. Więc tak, takie podsumowanie mojego ostatniego piątku. Ale tak, ja teraz zbieram się do Żywca, zastanawiam się, jakie książki ze sobą wziąć.
Jeszcze zobaczę, na pewno Wam później pokażę i tyle. Widzimy się później. Kadr i światło ogólnie nie powalają, ja wiem, ale jest godzina 18:17. Przyjechałam niedawno do Żywca i ogólnie czekało tu na mnie... Czekajcie, bo to jest chyba krzywo w ogóle wszystko. Okej, nieważne, lepiej nie będzie. Czekało na mnie kilka prezentów. Po pierwsze, Winidia, dziękuję bardzo za wysłanie małego prezentu świątecznego. Tutaj dostałam również przepiękną kartkę. Wydaje mi się, że jest ręcznie robiona. I do tego też były słodycze. Niestety nie mam tego fajnego opakowania, bo były w takim kartoniku z reniferem, ale w tym kartoniku też były włożone uszy renifera, które moja mama potrzebowała do pracy, więc je z tym kartonikiem rozprawiła. I zostawiła mi same słodycze, które na pewno zjem oczywiście. I też od wydawnictwa Jaguar dostałam tutaj taki mały świąteczny upominek, więc Wam pokażę, co tutaj mam, bo się totalnie nie spodziewałam. Bardzo miło, że wydawnictwa myślą o takich rzeczach i wysyłają. Czekajcie, bo ja nawet nie wiem, jak to otworzyć. Okidoki. Cóż to jest? Patrzcie się, jakie fajne. Tea bag. Okej, czyli tea with love. Tea with love. Jak to się otwiera? Fruit berry mix, czyli herbatka. Dostałam drewnianą taką bombkę, ale no w sensie ozdobę na choinkę z moim imieniem. O wow, ale śliczne. I czekoladkę. Czekolada artystyczna, karmelowa, ręcznie robiona, świąteczna. Ale cute! Dziękuję! Jeszcze Wam coś pokażę, bo ja tutaj mam taką starszą sąsiadkę, która zawsze odbiera mi paczki, jak coś do mnie przychodzi. Jest najlepsza na świecie. I czasami mi daje jakieś tam upominki na różne okazje. I przyszła ostatnio i powiedziała, że czeka na mnie spóźniony prezent od Mikołaja. I dała mi tego kota. I jak mu się naciśnie brzuszek, to ten kot zaczyna miauczyć, ale nie będę tego teraz robić, bo strasznie głośno miauczy. Ale rozumiecie to? Czy to nie jest najsłodsze na świecie? Bo chyba trochę jest. To jest najpiękniej zapakowany prezent, jaki zobaczyliście w życiu? Prawdopodobnie tak.
Przychodzę zakończyć tego vloga. Wciąż czytam 27 śmierci Tobiego Obeda. I w bardzo dużym skrócie, ta książka jest o Kanadzie, o tym, co działo się kiedyś i jak duży wpływ to ma, te wydarzenia mają aż do dnia dzisiejszego. Mamy tutaj bardzo dużo drastycznych scen, rzeczy, które dotykały głównie dzieci, rodziny, jak rodziny były rozbijane, dzieci były brane do różnych ośrodków, gdzie zarządzali ludzie związani z kościołem, którzy powinni być dobrzy, dawać dobry przykład. A robili rzeczy naprawdę bardzo złe tym dzieciom, między innymi wchodziła tu w grę przemoc seksualna, przemoc fizyczna i czyta się to naprawdę bardzo ciężko, bo rzeczy są opisane często dosłownie. Ale dzięki temu też możemy zobaczyć, na jak ogromną skalę to było i porównać tak naprawdę to, co dzieje się teraz, do tego, co było kiedyś i zobaczyć, że większość z tych rzeczy nie zniknęła. Jestem bardzo zaangażowana w ten reportaż i robi on w mojej głowie bardzo dużo i na pewno zostanie w niej na długo, bo jest to jeden z najlepszych, jakie przeczytałam, to na pewno. Jest bardzo dobrze napisany. Nie tylko temat jest ciekawy, ale uważam, że sam reportaż też jest dobrze napisany. Więc tak, więc to tyle. Jeśli chodzi o inne książki, które czytałam, będę o nich mówić w następnym vlogu, który zobaczycie, więc tutaj o nich już nie mówię. Czytam też Wyczarowanie światła, ale tam nie zrobiłam jakiegoś wielkiego postępu, bo mnie jakoś tak ta część nie wciąga, nie wiem dlaczego. Ale tak, to tyle. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Ten vlog się wydłużył. Miały być dwa vlogi, ale zrobiłam po prostu jeden. Ja Wam życzę wesołych świąt i mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas. Nieważne, czy obchodzicie święta, czy nie. Mam nadzieję, że spędziliście go w miłym gronie, w miłym towarzystwie, że dużo zjedliście dobrych rzeczy. Ja się tak nażarłam, za przeproszeniem, że ledwo się ruszam. I koniecznie pochwalcie się, czy dostaliście jakieś fajne książki, albo czy Wy komuś sprezentowaliście jakieś książki. Wszystko mi piszcie w komentarzach. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!